Polska kolej przez kilkadziesiąt lat była niedoinwestowana. Dopiero w obecnej perspektywie otrzymaliśmy duże środki na inwestycje, na odbudowę infrastruktury. Ja też wspomnę o programie utrzymaniowym, który wymaga wielkich nakładów na utrzymanie to, co odbudowujemy. Według naszych wyliczeń potrzeby inwestycyjne są na poziomie około 250-300 miliardów złotych, żebyśmy zmodernizowali wszystkie istniejące odcinki oraz dobudowali tak zwane łączniki, gdzie jest to wymagane dla odbudowy kolei. Centralny Port Komunikacyjny jest to budowa około 1600 km nowych linii. Pamiętajmy, że program jest rozłożony na wiele lat, 20-25 lat, zanim te nowe linie powstaną. Oczywiście mamy nadzieję, że się rozpoczną budowa linii za kilka lat. Natomiast my w ramach realizacji Krajowego Programu Kolejowego modernizujemy wiele tak zwanych szprych związanych z dobudową linii. 1600 km nowych linii, ponad 3000 modernizowanych, żeby zamknąć ten cały obiekt związany z Centralnym Portem Komunikacyjnym. Natomiast tu też chcę zauważyć, że już w tej perspektywie około 380 km linii jest w tej chwili objętych pracami modernizacyjnymi, które wchodzą w tak zwane szprychy. Czyli są to prace zsynchronizowane, współpracujemy ze spółką CPK, gdzie rozmawiamy często na temat projektów, które realizujemy, a są w tak zwanych szprychach. Obecnie przykładem niech będzie linia 69 na terenie województwa lubelskiego czy okolice Wrocławia, gdzie uzgadniamy na bieżąco, żeby nie było tak zwanych prac straconych.